Dzień dobry, prosto z Tajlandii. Jesteśmy w tym momencie w Pattaya i z tego miejsca, słuchajcie, wybieramy się do Bangkoku. A po co jedziemy do Bangkoku? Ponieważ z Bangkoku jedziemy prosto na Koh Phangan. A po co na Koh Phangan jedziemy? To słuchajcie, wszystkiego się dowiemy w tym całym odcinku, ale w sumie już i tak wam mogę zdradzić, ponieważ na Koh Phangan jedziemy na ponoć najlepszą imprezę w całej Tajlandii, która odbędzie się jutro. Mamy, słuchajcie, busa nocnego, tak więc idziemy teraz na, na nasz autobus z Pattaya do Bangkoku, tam się chwilę pokręcimy. No a zresztą co ja was tu będę mówił, po prostu zapraszam do oglądania. Łapeczka, subskrypcja i lecimy. Oczywiście nie mogło zabraknąć w tym odcinku pani Natki. Natka, siema. Siemanko. Idziemy teraz na przystanek autobusowy. Jak widzicie, tutaj pełno autobusów wyjeżdża. Natka się pcha nam na ulicę, bo musimy przejść. A to właśnie czasami trzeba tak się wrąbać trochę na Jana. Przed nami przystanek autobusowy właśnie, skąd jeździ się do Bangkoku, ale też do Hua Hin i może jeszcze gdzieś jeszcze, ale głównie do Bangkoku na, na dwa przystanki. Zawsze jest tutaj sporo ludzi, tak więc jeśli ktoś kiedyś z was by tutaj był, to na dziewięćdziesiąt procent będziecie z tego jechać, no chyba że na lotnisko, to jest jeszcze inny przystanek autobusowy, gdzie tylko się jeździ na lotnisko. Czekamy już godzinę, jeszcze kolejna godzina nam została do czekania, bo mamy o czwartej autobus. Niestety nie było miejsca w poprzednich autobusach, no i musimy, musimy czekać tak naprawdę dwie godziny, no i się ciężko czeka. Słuchajcie, robi się mały problem, bo nie wiemy, czy zdążymy na autobus. Są takie korki w Bangkoku, że się w głowie nie mieści. No nie wiem, zobaczymy, bo my teraz jesteśmy w Bangkoku, ponad trzy i pół godziny jechaliśmy, a normalnie jedzie dwie i pół godziny. Jesteśmy już na przystanku, zobaczcie jak leje tutaj. Wybieramy, słuchajcie, motor, bo nie mamy czasu. Jak patrzyliśmy na Graba czy na jakiegoś Bolta, czas na przyjazd auta to pół godziny, nie? Oczekiwania. I to cena sześćdziesiąt złotych, a jak chcemy takie priority, to ponad stówę kosztuje, a motor dziesięć złotych. Tak więc jest różnica. Plus jest taki, że na plecaki mamy, no tak jak widzicie, tą przykrywkę, a i zaraz pójdziemy jeszcze do Seven, skoczymy po przykrywkę na nas, tak? Po płaszcz e, przeciwdeszczowy. Tak więc tak się teraz prezentuje, słuchajcie. Tak to wygląda, w takim płaszczu przeciwdeszczowym będziemy jechać za chwileczkę. Jak tylko Natka złapie swojego, mój już gdzieś tam na światłach stoi. Spory problem, słuchajcie, bo Nata nie może złapać Graba. Chyba z dziesięć osób już jej odrzuciło, ponieważ pada. Pada, ale stawka jest naprawdę dobra, jeśli chodzi o motor, nie? Dwa, trzy razy drożej niż normalnie byśmy jechali. Dobra, czekam na mojego tego wariata i zaraz jedziemy. No niestety, leje, ciągle leje.
Udało się, dotarliśmy na czas. Słuchajcie, nawet ma jeszcze, jeszcze mamy pół godziny zapasu. Co motory tu w Bangkoku potrafią? Autem byśmy jeszcze jechali z dodatkowe pół godziny, a motorkiem to on tutaj chłopak tak o, pa, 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 pa. I przestało padać w połowie drogi. Mamy już ticket, słuchajcie. No, no, wszystko, wszystko dobre, tak. Mamy już, słuchajcie, check-in zrobiony, bilety są, siedzimy razem, to najważniejsze. Idziemy teraz jeść coś fajnego, bo mamy sporo czasu jeszcze. Ale się cieszę, że się udało. No. Wpadliśmy sobie do takiej knajpki przydrożnej, zobaczcie, jakiś street food. I będziemy tutaj, słuchajcie, jedli, już wam pokazuję. Yy, ja będę jadł takie tom yum z chickenem, a Natka jakieś suki, to też zaraz zobaczymy. Wszystko chyba się tutaj odbywa. Pójdźmy. Zobaczmy, jak tam pan jakieś... No źle to nie wygląda, to na pewno będzie smaczne, mi się podoba już to. Hello, man. Hello, hello. Tutaj jak ciekawie gotuję, ja muszę... Tutaj, patrzcie tu. Co oni tu mają? Wow. Dobre, dobre, dobre. I to jest suki, to co Natka właśnie zamówiła. Jej już wjechała z krewetką i z mięsem. Ale tutaj weszło to, słuchajcie, zobaczcie moje tom yum z, z czym? Z tym, z kurczakiem. Niesamowicie to wygląda. Zobaczcie, tutaj w środku jest jeszcze makaron. Nie no, ale jestem, ło, próbujemy to zaraz, bo wygląda to naprawdę nieziemsko. Ty, ostre troszeczkę, kurczaczka dawajcie tutaj. Bierzemy jakiegoś, o. Hmm. O, proszę Państwa, powiem Wam, jemy tą zupkę i im dalej w las, tym lepiej. Naprawdę, bardzo dobrze tutaj to oddaję. Ja wziąłem sobie jeszcze trochę ostrą. Powiem Wam, mistrzostwo świata. Jedyny minus tej zupy, że jest gorąca jak diabli. Jestem cały poparzony, bo mi się śpieszy, naprawdę nam się śpieszy. Mamy za dwadzieścia minut to zjeść, mamy za dwadzieścia minut odjazd, nie? A musimy to zjeść i później jeszcze do Seven zakupy jakieś małe zrobić, bo nie mam, mamy małą buteleczkę wody, no to gdzie to tak? Uff, ale pojedliśmy, słuchajcie, no jedzonko wyśmienite było, dobrze trafiliśmy. Teraz Seven, szybkie zakupki, zresztą zobaczcie, jak tutaj się ta ulica zaczyna budzić. To jest jedna z popularniejszych, bo tutaj jest Khao San, niedaleko jest Khao San Road, jesteśmy w takim centrum Bangkoku, naprawdę centrum, centrum. Stąd jeżdżą autobusy i jeszcze z innego miejsca odjeżdża autobus. Z tego drugiego jechaliśmy na Koh Tao, tak więc jak ktoś odcinka nie oglądał, no to słuchajcie, trzeba obejrzeć, wrócić się do Koh Tao i obejrzeć odcinek z Koh Tao. Wchodzimy do Seven i szybkie zakupy, raz, dwa, trzy. Teraz można trochę zwolnić tempo, bo mamy jeszcze siedem minut, a tu jest Lomprayah, czyli miejsce, w którym, słuchajcie, właśnie skąd będziemy wyjeżdżać. Ogłosili, że teraz mamy zabierać swoje bagaże i mamy iść za tam gościem, który nas prowadzi do autobusu. Tak więc nie ma tu serwisu, że wszystko za ciebie wezmą. No niestety, trzeba się przejść sto metrów jeszcze z tym bagażem. Już te busy widzieliśmy, gdzie one stoją. Zaraz sami zobaczycie. A jeśli kogoś interesuje, jaka cena tego transportu z Bangkoku na Koh Phangan z promem, no to kosztuje to tysiąc trzysta batów za osobę, słuchajcie. To na Koh Tao i na Koh Samui to się troszeczkę różni cenowo, tam dwieście sto batów, wiecie, to było wiadomo, odległości inne. Ale te trzy wyspy są generalnie obok siebie, nie? I jak lecimy na Koh Phangan, to łódź się będzie zatrzymywała najpierw na Koh Tao, a później leci na Koh Phangan, czyli przystanek na Koh Tao będzie chwilowy. To jest sytuacja taka, że są autobusy V I P, ale też nie V I P i my jedziemy tym nie V I P-em, bo już nie było miejsc w V I P-ie. Nie wiem, jaka to jest różnica, szczerze powiedziawszy, ale myślę, że zaraz się przekonamy. Nie, siedzimy na samym przodzie, okej. Okay. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda tutaj, no niesamowite. Zobaczcie, jak tutaj z przodu wygląda, ale już mi się to nie podoba. Dlaczego? Bo jestem mega długi i ja sobie nóg nie wsadzę pod. Zobaczcie. A Natka tutaj wykminiła, ty, że my okienko mamy. Ale jaja, będziemy mogli sobie to otworzyć i patrzeć, ty, to fajne. Ale no minus taki, że ja no... Kurcze pieczone, no. A jestem mega długi. Ty, zobaczcie, tu jest jeszcze elektronika jakaś. Air masażer, jakaś afera się robi. E, zobaczcie to, ty, co tu jest za przycisk. A, ty, te przyciski to elektronika do tego. Tu się to podnosi. A ten? A, a ten wysuwa fotel. Ekstra, a to on. Ty, nie wiem, o co chodzi. Air masażer nie działa. Klikam przycisk, nie działa. It's work for you? Ty, masażer nie działa niestety w fotelach.
ไหนมาสาไม่มีมาสา
No, mm, doesn't work. Niestety nie działa. Tu jest jeszcze instrukcja. A nie. U S B port. Should have. O, he. Ty, nawet jest ładowanie tutaj na U S B. <laughs> Wszystko jest w tym autobusie, ale kozak. Dobra, musimy rozpakować rzeczy, plecaki pochować, żeby miejsce zrobić i...
Po czterech godzinach jazdy przychodzi najgorszy czas tej wycieczki, powiedzmy, tego transportu na wyspę, ponieważ kto wpadł na ten pomysł, żeby po czterech godzinach jazdy zrobić ci przerwę? Ja jestem na przykład w trakcie chyba mojego najgłębszej, najgłębszej fazy snu, po tym czasie robią ci przerwę na pół godziny, żebyś coś zjadł. Jak kumacie, o co chodzi? O, pierwszy, no jest pierwsza w nocy w tym momencie. Cię budzą, chłopie, w tym autobusie, masz coś iść, zjeść i koniec, kropka. Masz iść coś zjeść. Zrobiłem to tak głośno, żebyś na pewno wstał. No i właśnie jesteśmy na tym parkingu, gdzie zatrzymują się wszystkie autobusy. Jeśli jeździcie, będziecie jechać kiedyś właśnie również jakimś z innej firmy nawet, to bez znaczenia, to one się wszystkie zatrzymują tutaj. Właśnie ich jest dzisiaj dosyć mało. Pamiętam, jak ostatnio byliśmy, to czasami tu pełen parking potrafi być i naprawdę ludu jest tyle, że się w pale nie mieści. Dobra, idziemy coś zjeść, jak już nas obudzili, to nie ma wyjścia. Idziemy jeść, co? Idziemy zjeść? Kamangaja, co zjemy?
ไม่
<laughs> Co? Nie.
กินกินได้คนจะกินก็กินไปสิแล้ว ซี เอ็ม พี ส่วนไม่ใช่หรอ
O, ale to kamangaj to nic, no i dobra. Dzisiaj pusto tutaj, ale jakieś ciekawe jedzonka. Na słodko, roti. Jakiegoś tych kamangaja byśmy sobie wzięli, ale tu nie było. Tutaj coś, jakaś zupka, może zupkę? Nie, tutaj jest właśnie kamangaj. Zawsze tu jem, w tym, tego kurczaka tu jem u pani. Taki średniak, ale jak już budzą, to trzeba zjeść. Pani już tutaj będzie mi robiła kamangaja. Chciałem smażonego, ale może dobrze, że gotowany. Próbujemy tego dziada, ale no nie wygląda to najciekawiej. Może odda. Chociaż wiem już, jak smakuje. Hmm. Tak sobie, ryż tu zawsze był taki, taki dziwny i teraz też jest dziwny. Ale coś na ciepło może, żeby na noc zjeść, to nie jest głupie. Hmm. Smacznego. Plus, słuchajcie, tego autobusu, że się jedzie naprawdę wygodnie, chyba najwygodniejszy, jakim jechałem do tej pory. A to nie jest jeszcze klasa V I P. A może nas wrzucili do klasy V I P, bo po prostu nie był pełen i tyle, nie? I dlatego jest tak spoko. Co warto dodać, że kocyk dostaliśmy właśnie. Tak, zobaczcie. No tak więc to plus. Klima robi to, że jest chłodno w nocy, tak więc ten kocyk to plus dwadzieścia do komfortu. Zobaczcie, jaką mam poduszkę.
Taka poduszeczka. Jedziemy do portu teraz. Jeszcze kilka godzin. Z trzy, może cztery. Dotarliśmy, słuchajcie, na port już jakieś dwie godzinki temu, może półtorej, za piętnaście minut będzie nasz prom odpływał, tak więc zaraz będziemy wchodzić. No słuchajcie, jesteśmy w Chumphon. Nie podoba mi się ta trasa autobusem, ze względu jak już fajnie mi się spało, to już dojeżdżaliśmy akurat i trzeba było się budzić. Tak, to ja. I teraz plan jest taki, no co, że czekamy. Zobaczymy zaraz, jak będzie wyglądała nasza łódź, ferry. Ja już wiem, że będzie dobrze wyglądała. Ja ją tam widzę w oddali. Nie wiem, czy wy też widzicie. My już z nią płynęliśmy, tak więc Koh Tao, odcinek Koh Tao też sobie obejrzyjcie, bo zajebisty odcinek z Koh Tao. Kilka odcinków z Koh Tao. Musicie obejrzeć, bo naprawdę kozak. A no co, teraz płyniemy na Koh Phangan. Na Koh Phangan stąd jeszcze nie płynęliśmy. No i tak z lewej strony można sobie kawki się napić, z prawej strony można generalnie sobie coś zjeść, wszystko jest elegancko. Nie wiem, tam już ludzie chodzą, to my też możemy iść już w tamtą stronę? Chyba nie. No nic, idziemy to ogarnąć, co tu się dzieje. Ale uwaga, ceny, słuchajcie, za kawę yy, naprawdę bardzo drogie w tej kawiarni. Ceny są bardzo wysokie, a z prawej strony już taka lokalna knajpa bardziej, czy lokalna, jest takie jedzenie pod Europejców centralnie, no to ceny są przystępne, tak, jeśli chodzi o, porównując do tej kawiarni. W kawiarni to jest chłopie, drogo, kosmos. Check-in zrobiony, idziemy już, słuchajcie, przez molo dokładnie za trzy sekundy. Stajemy, patrzcie, yeah! I zobaczcie jeszcze na te widoki z lewej strony, wschód słońca, piękny. O, panowie chyba czekają, będą bagaże brać od nas. Tak mi się wydaje coś. Tak mi się wydaje. Dosyć duża morze, będzie spokojne, szkoda, ja lubię jak trochę pobuja, zawsze to jakaś dodatkowa adrenalinka, nie? Siedzimy już, proszę państwa, ja, Natka. Ale ja sam sip.
ขอมาสามสิบบาท
Lo.
Chodźmy zobaczyć, co jest jeszcze w tym sklepie, słuchajcie. Co my tutaj mamy, ty? Jakieś suszone mango i takie te słodycze. Okej. I piwko można też sobie kupić, jakieś napoje w puszce. To wszystko. Jesteśmy na Koh Phangan, moi mili, dotarliśmy. Nie było to łatwa e, droga od szóstej, czekajcie, o siódmej, jak się e, tam na łódkę wchodziliśmy, no to o dziesiątej czterdzieści jesteśmy. Trochę czasu zeszło, żeby tutaj dopłynąć. I tak jak mówiłem, on przed Koh Phangan się dwa razy zatrzymywał jeszcze, a dopiero... O, zajeba. Się zagapił chłopak chyba. I no i no to uderzył. Wydostaliśmy się z portu, gdzie taksówkarze to atakują się na każdym kroku. Idziemy tam do Sea Miał, Mił, a my tam obok tego z prawej strony wynajmowaliśmy ostatnio, gdzie kapcia złapaliśmy. Nie idziemy tam do tamtego z prawej strony. Idziemy tu do tego z lewej, gdzie jest jeszcze restauracja. W sumie tutaj w dwóch miejscach jest restauracja, ale tego po prawej e, nie ma nawet na Google Mapsach, a ten jest i nawet ma dobre opinie, jak czytałem. Jeszcze prezentacja motorku, jak on wygląda. Tutaj jedzie jeden bagaż mój z przodu, Natka będzie miała drugi na sobie. Ty, a jak pani sprawdziła, czy koło jest napompowane, po prostu poklepała. I ona mówi do mnie, że napompowane. Ty, kumacie, o co chodzi? Poklepała, kurwa, po tym. I napompowane. Ja mówię, dobra, sam sobie napompuję to koło, bo widzę, że jej się nie chce. I wariata strugała. Lecimy. Dotarliśmy do hotelu, słuchajcie, i hotel przerósł nasze najśmielsze oczekiwania od tego. Zapłaciliśmy za hotel około sto siedemdziesiąt do sto osiemdziesiąt złotych za noc bez śniadania.
Teraz pamiętaj zasubskrybować kanał, aby otrzymać powiadomienie o nowym odcinku z najdzikszej imprezy w Tajlandii. Dzięki i do zobaczenia z imprezy w następnym odcinku. Siema!